Siemanko widzowie, witam was bardzo serdecznie, moi drodzy. Dzisiaj materiał z Viego. Viego, dlatego że, moi drodzy, przypominam, jest zadanko do wykonania. No musimy tym Viego grać, niestety. E, dlatego, że trzeba pokonać Lissandrę przy pomocy właśnie Viego. Ja też chcę, nie ukrywam, tutaj odblokować te pozostałe rzeczy, tak? Bo tutaj są wyzwanka do zrobienia. No i czekam, słuchajcie, na kuriera, nie mogę się doczekać i tak już długo na niego czekam, więc nie mogę już, że tak powiem, przesadzić. Zagramy sobie na Caitlyn, tak jak ostatnio grałem Norą. I może zrobimy lepszy, lepszy rezultat. No i nie ukrywam, będzie może jakoś tutaj komfortowo. Viego, moi drodzy, mam z nim problem do dzisiaj. Tak, mam z nim problem do dzisiaj. Tak powiem szczerze, że no nie idzie, nie idzie to tak, jakbym sobie tego życzył. Tym razem zmienię taktykę i pójdę pod karty do bloku, bo zazwyczaj było tak, że mi tych kart Birli brakowało. Nie wiem, czy pamiętacie, głównie na to narzekałem, gdy grałem Viego. I szczerze mówiąc, że myślę, że nawet aktualnie Viego nie byłby w stanie pokonać Aureliona, mój Viego, tak? No i nie ukrywam, że moje tutaj najlepsze epiki nie są zbyt dobre. Na czym jeszcze bardziej dodatkowo ubolewam. No, niestety przeciwnik będzie mieć ten punkcik dodatkowy. Zrobimy po prostu chyba tak. Ja sobie zagramy w dodatkowe rzeczy. Powolutku to idzie, powolutku to śmiga. Nie jestem fanem, tak? Wszystkie buffy tutaj już straciliśmy. Jak zagram inaczej, sześć punktów. Jest jakaś karta do zabicia. No nie ukrywam, że jest to niebywale wolne. To jeszcze buff poleciał. Jakoś zaskakująco. Czy za każdym razem odzyskuję tutaj manę? Chyba tak. I to się opłacało. Ja wiem, wiem, co sobie teraz myślicie, że to się pewnie nie opłacało. Uwierzcie mi, to się opłacało. Bo tutaj będziemy mieć już same piątki. To, to jest imponujące. To wszystko, że tak powiem, w jednym kombosie. No i przede wszystkim nasze karty będą tańsze. Więc to było chyba najlepsze kombo, jakie mogłem zrobić. No i o tym mówiłem, tak. W następnej rundzie tak naprawdę wszystko dostaniemy. Dwa razy sparring partner. No i koniec końców zobaczcie, ile ma już karcioszek na, na tym. Galiowa tutaj jest e, możliwość grania. Najbardziej to ja bym chciał... Aha, czy jeżeli zagram tak, tak i tak, nie starczy mi punktów. O. Trochę niefortunnie, tak? Trochę niefortunnie, nie ukrywam. Najlepiej byłoby zagrać chyba tak, najbezpieczniej. Po prostu dorzucić te karciochy w następnej, no. Bo będę mieć dwa bloki tutaj. Wiecie, o co biega. Tu jeszcze Viego będzie ewentualnie do rzucenia.
Tutaj ta karta padnie, więc tutaj ta karta będzie za dwa. Co za tym idzie, oddał nam ruch, czyli będzie można rzucić tak i potencjalnie, jeżeli znowu karta padnie, czyli Viego, będzie tutaj Viego do rzucenia. Całkiem niezłe. Patrząc na to, że są cztery punkty i ja miałem takie tempo, to jestem pozytywnie zaskoczony, bo zazwyczaj tak dobrze nie ma. Na wszelki wypadek tego Viego i tak dorzucę, bo niestety tutaj gierki lubią psikusy sprawiać. Dalej gram na tych samych, słuchajcie, rzeczach, tych samych reliktach. Uważam, że zmiażdżenie jest tutaj obowiązkowe. No ale powiem wam, że mam problemy z tym Viego. Albo jest bardzo silny, albo jest bardzo słaby. I tak jak mówię, grałem już troszeczkę nim, no mam dwudziesty poziom, tak? Więc tutaj nie rzucam słów tak na wiatr, ale moi drodzy, jest ok. Dzisiaj dociera do mnie nowy sprzęt, czyli zaczniemy już sobie retro gaming i inne rzeczy. Nagrałem też już, e, dzisiaj wrzucę też e, shorta i na TikToka, i na YouTube'a. Wracamy do newsów, tak jak chciałem robić. No i zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że tak. Także zachęcam was do wspierania mnie. Wiecie, słuchajcie, komentarze, łapki, ja naprawdę to czytam. Ja to czytam, zazwyczaj nie komentuję, bo... Mm, zazwyczaj nie komentuję, dlatego że czasem po prostu... Ale słabe rzeczy. Nic do kontroli. No nic. Szczerze? Wymienię wszystko. Nora pod portalem może być dobra, bo tak jak mówię, brakuje mi czasem kart do bloku. Pójdę od razu w itemy, stuny to tam trudno się mówi. No więc nowe formaciki, nowe wszystko, ja to jakoś tu ładnie sobie w głowie to uporządkuję, bo już, że tak powiem, rodzi mi się plan, a jestem osobą, która jak tworzy tego typu rzeczy, no to robi to wszystko, hmm, jakby to powiedzieć, bardzo w taki sposób zorganizowany. Więc już mi się tu powoli w głowie plan na to wszystko tworzy, będzie raczej fajnie. Mam nadzieję, że będziecie mnie właśnie wspierać i oglądać, bo ostatnio nie będę ukrywać, że sytuacja troszeczkę wymyka się spod kontroli, no bo powiem wam szczerze, że jest bardzo duży spadek wyświetleń, ale widzę to nie tylko mm, po, po swoim jakby po swoim kanale, ale także po kanałach innych ludzi, więc wiecie jak jest.
Nazywasz to szybkością? Urocze. Widzę cię!
Także nie mogę się doczekać tych nowych formatów, tak?
Chcesz się przyjrzeć tym ruchom z bliska?
Tak jak mówię, wszystko mam już w głowie, bylebyście mnie, mam nadzieję, dalej oglądali, dalej mnie wspierali. Niestety najgorsza jedynka, bo ona dostaje buffy, ale ja w żaden sposób nie wykorzystam tutaj Yordli, więc nie mogę, nie mogę z tego skorzystać, tak?
I kto tu ma teraz przewagę? Patrol pierwszy!
Wydaje mi się, że najbezpieczniej będzie zagrać po prostu tak, pozbyć się... Nie zabiję tej karty. No trudno, uderzy mnie za dwa, ale chodzi o to, że jednak trochę ciężko się pozbyć tej karty. Swoją drogą ona miała kiedyś dostrojenie, zestrojenie. I Irelia było gaming, Nami był gaming, to była bardzo mocna rzecz.
Skok wiary.
O, szkoda, że nie mam jeszcze jednego punktu, bo moje karty by były tańsze. No ale nic nie poradzę. I tak jak widzicie, no nie mogę tego wygrywać, tak? Ale przynajmniej fajnie, bo zaraz wróci tutaj kolega.
Nie, to odzyskamy manę, więc nie, nie możemy tak zagrać. Tu już czwóreczka będzie, atakujemy dalej swoje. No nie wiem, nie wiem, ja nie widzę. Jestem ciekaw, jak ludzie wygrywają na Aureliona Viego, tak? No i tak jak mówię, nie mam epików, tych najlepszych, e, z tych takich żółtych, nie, może nie kapsuł, tylko takich kulek. Nie mam tego, nie mam tego i nad czym bardzo ubolewam, więc mam powolne tempo. Dopiero w następnej rundzie, jak nie mam, pojawi się potężny, potężny gaming.
Nie daj się zwieść moim puchatym ogonom.
Znam na to sposób.
Zobaczcie, jak mi on na złość robi, nie? Zobaczcie, jak on robi na złość. Nie mogę nic na to poradzić. Nie ma, nie ma sensu tak zagrać.
Nazywasz to szybkością? Urocze.
No nie, nie mogę, nie mogę, nie mogę, wiecie, wypstrykać się tu ładnie.
To szansa dla nas.
Ale widzę, że jest dobra wiadomość.
Zawsze jest jakieś wyjście.
Mamy w końcu podatność. Zabiję pewnie pająka, żeby dostać lepsze staki. Zaraz zresztą to zobaczycie. To było w ogóle za darmo. Zaklęcie za jeden są za darmo. No i mam nadzieję, że to wystarczy. To ja tej nory zabrakło dużo wcześniej. Zagramy tak, tak i tak. I teraz sześć pięć tutaj, sześć pięć tutaj, trzy sześć pewnie tutaj. O, no coś muszę stracić, tak? Dobra. No to chyba najlepsze było, jakie mogło być. Chciałem jeszcze ewentualnie zagrać wokół następnej rundy. O proszę, grabież tutaj jeszcze była. Fajnie. Więc nie mogę się doczekać nowych e, rzeczy. Statyw, moi drodzy, czyli kamerka będzie tutaj lepsza. Będą te formaty, czyli moja gadająca głowa. Na szczęście jeszcze jako tak ona wygląda.
A trzeba było kadetem.
E, mam nadzieję, że tak pozostanie. I więc cieszę się, cieszę się, nie mogę doczekać. Cały czas pamiętajcie, że szukam pracy, ale pracy, która będzie, że tak powiem, dopasowana do mojego zdrowia i możliwości. Bo niestety wszelkie takie plany z wyjazdem za granicę, między innymi pierwsza sprawa, tak, przy zdrowia, a druga sprawa jest taka, że niestety, ale chcę nagrywać, chcę nagrywać, chcę wrzucać, lubię to. Uważam, że jest w tym potencjał, że jestem w stanie jednak robić takie materiały, które będą na, na wysokim poziomie, które będą fajne, które będą wam się podobać. E, po prostu wierzę, wierzę w to po prostu głęboko. Ożywiający, czyli token. No niestety nie ukrywam, że to troszeczkę nudna, nudna ścieżka, ale no, trzeba wykonywać questy. Ja staram się tutaj dzielić właśnie jakimiś informacjami ode mnie i, i tyle, nie? Tak to wygląda. Także troszeczkę wiem, że już czeka na mnie dysk, napęd, w ogóle to jest niesamowite. Kiedyś, jak wiecie, napędy tak wysuwana szufladka na kawę, a dzisiaj, moi drodzy, wiecie co? co? Możecie sobie kupić napęd na U S B. Ja sobie taki napęd oczywiście, jak wiecie, już kupiłem.
I zobaczymy, czy, czy będę mógł odpalać te gierki właśnie oldschoolowe, trochę takie retro. E, prawdopodobnie będziecie mieć taki kafelek na miniaturkach, tak zwany old school. Będę po prostu wybierać takie starsze gry, bo wydaje mi się, że to, że to będzie fajne. Że to będzie fajne i nie mogę się doczekać. Niesamowity buff będzie, okej. Na szczęście on jest niezbyt inteligentny. Przydałaby się legenda, która daje buffy wszystkim jednostkom. To byłoby naprawdę fajne. No i też nie ma miejsca, tak? Przez to wszystko. Szczerze to jest dramat. Pięknie, bo tutaj będą już karty mi tanieć. No nie mam, nie mam miejsca. Token. Token byłby fenomenalny dodatkowy, ale jak wiecie, tokena dodatkowego nie mam i mogę o nim zapomnieć.
Uciekaj.
Dobrze, mnóstwo kart tutaj wypadnie. Bardzo mnie to cieszy.
Bo nas zauważą!
Kurde, dobre to było zagranie. Nie, nie opłacało się Viego, dlatego że on będzie jeszcze tańszy, tak?
Lamy w piżamkach.
Zawsze przede wszystkim najpierw ta karta. Ojej. O tyle fajnie, że ona ma zero trzy. Kurde, zepsuł mi szyki, to było naprawdę cwane.
Nie przedrzesz się przez te mury!
No, więc hapeki tracę, ale jak sami widzicie, nie mogę nic na to poradzić. Tutaj zaraz będzie combo kolejne. I no i w następnej rundzie już będzie raczej G G. Niestety Viego jest z, z, i zawsze był tak naprawdę midgame'owy. Uważam, że jeżeli graliście agro Nasusa, to, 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 to działało, tak? Ale jeżeli chodzi o niestety Viego, no to to już tak ładnie nie działa. Prawdopodobnie pozbędę się tej karty tutaj, żeby sobie zrobić slot. Kurde, gdyby to wszystko umierała, to nie umiera, tylko to, to leci w eter.
Jeść albo koniec spacerków!
I, i to jest, i to jest irytujące. Zróbmy sobie jeden atak, będzie slot jeszcze.
Zostaw nas!
Kurde, pele. No to był dobry zamiennik, no.
Tu się chowa!
I teraz tak, ty masz zmiażdżenie, czyli mu powinien... A nie, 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 to jest ważniejsze. A, bo to nie była ta runda, przepraszam. Czyli trzeba kontynuować tak i tak, żeby nadwyżka poleciała i wygrywamy grę.
Cóż, czasem gryzie.
Dlatego gram podatność, tak? Dlatego gram podatność, chociaż patrząc na to, że to zmiażdżenie, podatność, tak? Samo zmiażdżenie czasem jest na wagę złota. Myślę, że następny odcinek z, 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 ze ścieżki będzie już z ponowną Lissandrą. Dalej spróbuję Aureliona. Widziałem, że dawaliście rady, żeby grać pod stuny i pod frostbite i ja tak zrobię.
Tak myślę, że po prostu tam jest taki niefortunny, niefortunny dla mnie moment, bo jak zagrywamy karty, lubię zagrywać dużo kart Aurelionem, a tam nie mogę tego zrobić. A no i też pamiętam, że nie dobrałem wtedy Aureliona. Ktoś napisał, że za dużo miałem kart. Oczywiście jest to, jest to prawda w jakimś tam stopniu. Ale też ciężko tam dbać o to, żeby mieć małą liczbę kart. Nie? Nie wiem, czy się ze mną zgodzicie. Może się zgodzicie, może nie. Bardzo dobra jedynka. Polecam z całego serca. Turbo Krabo Pająk. Weźmiemy sobie, bo mogę. Ile ci... Czekajcie. A, to było to. Sadzonka też dodatkowe obrażenia. Też nie ukrywam, nie mamy jakiejś tam rewelacyjnej mocy, no bo co to ta moc, ta? To jest tyle, że mam kartę do bloku i nie tracę tyle punktów zdrowia, no ale patrząc, że mam regenerację, no to to już jest inne tempo, tak? Sejuani po drugiej stronie raczej nie będzie zagrożeniem. Mimo wszystko. To ciekawe, że mogę, że mogę tym grać, nie? To jest ciekawe. No, elegancko. Oprócz jednego staka, nie elegancko. Ale no, teraz już jest ten stack. Karty tanieją. Bardzo ładne tempo inwazyjnych. Bardzo ładne tempo inwazyjnych. A to nie jest złe. To nie jest złe. To jest bardzo dobre w aktualnym rozrachunku.
Wydaje się, że zapodziałam gdzieś samą siebie.
To jest darmowy atak. Niestety buff. Nic na to nie poradzę. Zostawię karty do bloku. Swoją drogą Nora ma turbo, turbo tempo. Teraz dopiero to odkryłem. No ale nie mamy za dużo portali, więc już jest awans.
Portale, portale, w górę i w dół i wszędzie wokół.
Czy to nie jest turbo tempo? No moim zdaniem jest. Trochę mnie martwi, martwią mnie kurierzy. Nie wiem, czy wy macie takie przygody z kurierami. No bo czekam na tego kuriera, a...
Ty też szukasz drogi?
A kurde, bele go nie ma. Tak naprawdę mam dwóch, niestety. O, nie spodziewałem się tej karty. Czym bardzo ubolewam w tym momencie. No, ale... Szkoda, że mam tyle slotów zablokowanych. No niestety widzę, że to też przeszkadza. Lepsza byłaby chyba jedna karta. No bo blokuje, blokuje to. Okej, to zwalnia mi miejsce na całe szczęście. No i to wygląda imponująco. Tylko co z tego, jak nie mamy Viego.
osiem, osiem, osiem. Nice. Znowu będą zaklęcia, także zagramy troszeczkę inaczej. Żeby nie tracić tej siedem sześć, bo to jest zbyt dobra karta. Normalny buff. Czyli granie Sejuani. No ale prawie przez to grę przegrywa, nie? osiemnaście punktów, osiemnaście nie tylko szesnaście. Tam jeszcze dwójka chyba była po drodze. Można dorzucić tutaj potencjalnie pająka, zostawię sobie trzy punkty, najwyżej będę kraść. Ubolewam, że to opętanie nie działa na, na bohaterów.
Nie chcę człowieka.
Jest i on, jest i on. Ale on musi być zagrany dopiero w następnej rundzie. No i tu będzie pauza raczej. Tak jest. No ale to jest za mało, żeby wygrać grę, brachu.
Moja królowa czeka na mnie za mgłą.
Mogłem zagrać pięć jeden. Oho, o, a to co to? Czyżby... Oj, ten Frostbite, no irytujący, nie? Niby jeden, ale on działa zawsze. Ten Frostbite jest szczerze mówiąc O P. Nie wiem, czy się ze mną zgodzicie. Ten Frostbite jest za jeden, ale jest zawsze trafialny, tak? Tyle, że jest powolny, no to to jest jedyny problem tak naprawdę. Wiecie co? Zrobię tak. Czy mogę wybrać swoją kartę? To nic nie da. No dobra, no dobra, no dobra, no co. Deadeye. Podejrzewam, że Frostbite poleci, dlatego jest siedem punktów? Nie, nie ma Frostbite'a. Także jestem zaskoczony. Tu był jeszcze awans. Ej, troszkę przeszkadzają mi animacje na ścieżce bohaterów, bo mam wrażenie, że trwają jednak zbyt długo. I wydaje mi się, że gra by skorzystała na tym, żeby jednak to było krótsze, prawda? No ale tak niestety nie ma, także jest jak jest. Ta jedynka w ogóle nam wypada, to jest ciekawe. Wiecie, co chciałbym znaleźć? To zaklęcie za pięć na skupieniu, to byłoby niezłe. Z Freljordu oczywiście, które wzmacnia dwa dwa, nie? Dobrze pamiętam, że dwa dwa? Chyba tak. Co ciekawe, kiedyś się naprawdę grało to. E, dodam sobie kopię e, Viego, ale zdecydowanie dobierz kartę, bo czasami te dobieranie kart tutaj... Nie wiem, dlaczego tu nie ma zaklęcia za dwa. Tak, tak to be honest. Bardzo lubię, bo szybciej możecie przyspieszyć. I pójdę raczej skrótami. Pójdę raczej skrótami. Nie czuję tutaj potrzeby dłużej grać. Dzisiaj no faktycznie turbo tempo, mało tracę, ale pamiętajcie, że to są trzy gwiazdki plus troszeczkę z konstelacji. I to jest naprawdę silne, mocne. Można byłoby zagrać tutaj nawet te portale, bo portale mamy tworzone karty, czyli ten epic naprawdę siadł, bo gramy też, no właśnie, tworzone karty w dużej liczbie, tak? To chciałem powiedzieć. No, zagramy chyba wolniej po prostu.
Wydaje się, że zapodziałam gdzieś mm, samą siebie.
Zostawię jedynkę, żeby zrobić kontrę z piątką.
No i patrzcie. trzy trzy.
Demacjański żołnierz jest wart dziesięciu wrogów.
Jedyna rzecz, jaka mnie martwi, to zazwyczaj combo, combo gaming tutaj, jaka jest.
Nie trzeba się bać, jeśli nie ma się nic do ukrycia.
A... Wytrzymałość. cztery cztery, czyli sprawia, że te karty są tańsze.
Wyrzeknij się magii!
No możemy dorzucić, no możemy dorzucić, no ale on tutaj nic nie zrobi, kurde bely. Uuu, ale siadło. No to to był najlepszy portal, jakiego, jakiego mi bardzo brakowało. No to było, to było, daję okejkę, brachu.
Odnajdę się, drogi kotku, za wszelką cenę.
Piękny wyskok tutaj husarii, że tak nawet można powiedzieć. Żołnierzyk tutaj naprawdę pięknie siadł. No i zobaczcie, tak, mam piękny stół, ale co z tego, nie mogę z tego w ogóle skorzystać, tak?
Bezczelny robak!
Ale portale wszędzie portale.
A tyle fajnie, że tutaj Viego będzie zaraz do rzucenia nawet.
Powstrzymać!
Ale Viego trzeba trzymać.
Stłumić czary!
Viego trzeba trzymać. Mogę zaraz skorzystam, bo gra, była grabież, także... Uuu. O P. Co? Aha, takie buty, dobra, to pauza. Nie można tego zrobić na jednej karcie, niestety. No, dzisiaj powiem szczerze, że te portale e, przesympatyczne, przesympatyczne. E, no mam nadzieję, że tutaj nie będzie jakiegoś trika z Ameryka.
Pokonać skorumpowanych!
Najlepiej byłoby poświęcić trzy sześć, bo jesteś słaby jak nie powiem co.
Nie na mojej warcie!
Najlepiej byłoby Viego zostawić na następną rundę. Można zagrać teraz uderz trzy, to tu. Tu będzie dodatkowy kryształ i tutaj sobie zrobimy zamiennik.
Żołnierze, do mnie!
I teraz zrobimy raczej tak.
Cały świat zaznał mego cierpienia.
Bum. Czy to jest do obrony z jego strony? O, słabe akurat. No właśnie tego się kurde obawiałem, nie? Tego się kurde obawiałem, że takie niespodzianki, takie wiecie, rzeczy się tutaj czasem zdarzają i dlatego ten kolega potrafi one-shotować, nad czym bardzo ubolewam. I to jest, to jest irytujące nieprawdopodobnie. To jest irytujące nieprawdopodobnie. I tak jak mówię, gdyby to było, no to, to, to było, no to był strzał, nie? To był strzał. Idealny. Kiedyś właśnie Atrocity mi wypadło. Mój przeciwnik miał, no ale miałem o tyle fajnie, że mogłem faktycznie skontrować.
Wiem krok.
I zabraknie. No i uwierz, uwierzycie, że zabraknie? Normalnie zabraknie.
No jeszcze jedna taka sztuczka, gdzie ja nie będę mieć odpowiedzi i wygląda to wtedy słabiutko.
Puchaty i z wielką pukawką. To ja.
Stworzona karta, wpływ. Dodatkowe obrażenia. No pytanie, czy będzie sztuczka zaraz.
Demacjański żołnierz jest wart dziesięciu wrogów.
Wiecie, jakaś nieuchwytność, wiecie o co chodzi. No właśnie tej karty nie ma.
Tłamsić i ujarzmić.
Nie możemy zabić.
Odwagi, żołnierzu!
Prawie nieuchwytność wygrywa grę.
Wyplenić magię!
O, nie możemy, czyli tak. To trzeba zostawić. O, no dobra, patrząc na to, że tak to wygląda, to trzeba byłoby zagrać pod skażonego opiekuna w następnej rundzie i zrobić sobie pauzę.
Ja się nie cofam.
Potrzebuję jednej karty, więc to musi być ta.
Stabilnie.
Znaczy ogólnie to wygrywamy, bo akurat idealnie, żeby skończyć nieuchwytnością, ale... Tak na wszelki wypadek może zagram jeszcze bezpieczniej. No i mówię, gdyby tu było jakieś Atro czy inne badziewie, to nie byłoby komfortowo. Mówię, nieuchwytność i tak wygrywa grę, więc...
Przeszukać ich.
Ta osiem trzy fajną robotę zrobiło. W sensie nie mogłem tego za bardzo, za bardzo wykorzystać na swoją korzyść, ale i, i tak jak mówię, <coughs> przepraszam, Atrocity, czy właśnie to kopnięcie. Dlatego jego nie, nie, nie można zlekceważyć, bo można się przejechać. I uwierzcie mi, że kiedyś przegrałem, tak? Przegrałem na tego gościa i kiedyś właśnie skontrowałem to piękne jego zagranie z Atrocity, bo mu wylosowało, tak? To może być przydatne, patrząc na to, że jeszcze odzyskujemy punkty. Może być, może być, zwłaszcza że zjawy będą mieć cały czas nowe rzeczy.
Biorę tę sprawę.
No i bezśmiertność mogłaby wypaść. Wiem, że jakoś bezśmiertność da się dać tym zjawom, no i te zjawy wtedy byłyby, byłyby mocne, byłyby mocne. E, nie mamy kart na Ili. Jedną artylerię zawsze, zawsze staram się zostawić, bo... O kurde, zaczynamy niestety nieprzyjemny gaming.
Widzę cię!
O, co my tu mamy?
Uuu, niezłe. Niezłe, naprawdę niezłe. Dobrze byłoby, żeby tu pułapka nie wypadła.
Podejrzana aktywność niedaleko stacji.
Hmm.
Pilnuj ich!
<laughs> Ciekawe, doprawdy ciekawe.
Wsparcie w drodze.
Kryształ dodatkowy, wiadomo.
Mam ich na oku.
A pięć pięć, najlepsze staty, karta przeżyje, bo wytrzymałość, kontrola. I chyba w następnej rundzie mamy na zagranie szóstki. Czy to jest portal? Nie, mamy za to bomby.
To część planu.
Najchętniej to bym zagrał jeszcze ciebie. I zrobił, ty dajesz punkty, więc ciebie.
Wiatr cię zdradził, dziecko.
I ty dajesz zjawę. Zjawa dostaje keyword, czy nie?
Najlepsi w Piltover.
Dostaje, dostaje. I teraz zagrywamy tak. I musisz się pozbyć, nie pozbywasz się, no to twoja strata. Buffik będzie przepotężny.
Szczegóły to sens mojej pracy. Wciąż masz jego długopis?
Pudło. No i to chyba jest piękne combo.
Zaraz odczytam twoje prawa.
Okej, no szkoda, bo była regeneracja, no ale na pewne rzeczy nie mamy wpływu. No i tak jak mówię, to już jakoś jakoś śmiga, nie?
Powiadomcie szeryfa!
To już jakoś jako tako śmiga.
Siostro.
Dużo tutaj pięknie siędzie, bo jeszcze mamy inwazyjne, więc ta wytrzymałość bardzo fajnie siadła też. Za cztery punkty idealnie. Stakujemy. O, niestety wszystko poleciało tutaj, nad czym ubolewam.
Widzę tu wszystko, czego mi trzeba.
I można jeszcze ewentualnie sobie dorzucić norkę w następnej.
Osaczam cel. Nie potrzebuję wsparcia.
Czy ja mam zabić Caitlyn? Za trzy?
Dam im popalić.
Mam. Dobra. Bo wiecie, ona tutaj uderza. No, no patrząc na to, jak ostatnio grałem Norą, no to pokazałem, że Nora jest lepsza u Viego niż po prostu jako Nora.
Czas odmienić miejsce zbrodni.
Artylerii nie mamy, mamy. Jeszcze mi slot zapewnił, no ale to chyba jest koniec w następnej rundzie, niezależnie od jego zagrania, nie?
Jestem możliwy.
Ty masz zwiat, więc możesz nawet sobie zaatakować raz jeszcze. Ale wiecie co, tak będzie chyba bezpieczniej. Będzie szybsze. O, właśnie o to mi chodziło, bo to ciężko skontrować. Kradzież życia nie było ani jednej. Wszystko jest błyskawiczne. Bum, cyk, cyk. Raczej, nawet jeżeli miałby to chyba na zabicie jednej osoby, a tutaj było ponad no, blisko dwudziestu punktów obrażeń, w zupełności to wystarcza. Ładny winek. Co ciekawe, Nora była lepsza tutaj z Viego niż Nora oddzielnie, nie? To, to jednak o czymś świadczy, nie? <laughs> Bardzo ciekawe. Pokażę wam, jeżeli będą jakieś openingi, tak? Muszę po prostu też nagrywać, żeby wykonywać zadania. No i tak jak mówię, tak? Pamiętajcie, żeby wykonać sobie Viego, bo pokonanie Lissandry z Viego to dużo daje.
Po prostu, nie? Ale, ale ja powiem szczerze, że ja nie, nie, nie czuję Viego. Nie czuję Viego, w sensie on jest albo bardzo mocny, albo bardzo słaby. Wczoraj na transmisji akurat grałem Heko Vie-, Hecarim Viego, plus Hecarim był potrójny i cały czas się wzmacniał. No było wesoło, także przypominam, tak? To chodzi o to, żeby te wypełniać sobie quesciki, tak? I zbierać to. Podobno jeden z widzów powiedział, że jest później tysiąc. Oby nie, powiem tak, oby nie, bo idzie mi to ślamazarnie, a przecież ja dla was jeszcze nagrywam, streamuję i wciąż nie mogę tego wbić, nie? E, najłatwiej byłoby to wykonać po prostu na teamaczu tutaj, e, bo najszybciej wykonujesz quest, ale no to zwariować byłoby, nie? Można. No, także tyle ode mnie, dziękuję za dzisiaj. E, no i co? No, do następnego, trzymajcie się. Yo.